Siema, to Lord Play Gaming, Koledzy108,
Now this King, he resides at the pagoda in the center of town, where his unit of dirty cops guards every move.
oto kolejny poradnik Hitman Absolution na Cichego Zabójcę, Król Chinatown, The King of Chinatown.
Rarely leaves the crowd except to meet up with a dealer in a pad overlooking the square.
Król Chinatown jest Chińczykiem, to takie bez sensu.
Yeah, he also got a swanky European ride parked in a nearby alley. And that's all I got, Holmes.
Co ten Hitman się tak dziwnie rusza?
So, call me back when you're done.
Taki.
Got it?
Czekamy, czekamy. Idzie. Pamiętajcie, dusimy, a nie skręcamy kark. Jak kogoś zabijemy, to już nie będzie cichego zabójcy. Zabójcy. Przepraszam za te błędy językowe. Idziemy? No już jesteśmy. Nic nam się nie stanie, bo mamy swoje ubranie, ale pamiętaj.
Officer?
Ale pamiętajcie, że musimy go udusić, a nie poddusić, a nie udusić. O, to przed tym? Jeszcze?
Hey, back off, bareback.
Jezu, nie fochaj się, chłopie.
Hey, tapeworm! Screw you and get the hell out of here!
Musimy poczekać, aż wykona telefon. Aż się kusi, żeby go popchnąć.
Turu, tu, turu, tu, tu. Ja pewnie już wykonał. Dobra. Poduszamy. Nigdy nie skręcamy karku, jedynie podduszamy. Przebieramy się za niego i chowamy ciało. Jakby ciało było odkryte, to byś był fail. Dobra, narkotyki są wyłożone.
The next morning, Jarvis was nowhere to be found.
Idziemy do króla Chinatown.
Hey, how's it going? Hey, wanna get out of my face?
To idzie pan ze mną.
Fine. Take me to the goods.
No. Wreszcie kapnął się, że my jesteśmy. Follow me!
<sighs> I'm gonna get myself some snow. <laughs>
Step back, please, or lose your arm.
Nice. When you're the king of Chinatown! Oh, yeah. Huh. Hey, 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 are we going sightseeing for a reason? Come on, I'm a busy man.
Episode 14.
Hey, hey.
He went closer and closer, and the monster's mouth grew bigger and bigger, revealing
Niech wejdzie. Chodzi twoja działka.
Hey.
Czekam, aż je zacznie brać.
<coughs> What, you live in this shithole? Christ.
O.
O. Silent Assassin Bonus. Silent Assassin. Czyli po polsku Cichy Zabójca. Od razu Veiled Death odblokowaliśmy, nie wiem, co to oznacza po polsku. Ale mamy misję na Cichego Zabójcę ukończoną. To lajkujcie, subujcie,
Revealing row after row of shark-like teeth
komentujcie. NK.
How you doing?
and onyx.